Dziś w DaRaDa zmierzycie się z różowym i czarnym jedzeniem. To najfajniejszy challenge, jaki kiedykolwiek widzieliście. Bądźcie czujni, zapowiada się niezła zabawa.
Hmm.
Stój! Jako pierwsza chcę sprawdzić, co dostałam.
Wow.
Wow, to koreański makaron! Uwielbiam go. Ja też, to mój ulubiony.
Hmm.
Tak, tylko nie rozumiem, czym mam to jeść. Rękami? Trzymaj, akurat mam pałeczki. To jest trudniejsze niż myślałam. Ale ja się nie poddam. No tak, cały makaron wylądował na stole. Skoro nie mogę zjeść go w ten sposób, to owinę go wokół pałeczek. W ten sposób będzie o wiele łatwiej. Co robisz? Jem swój makaron. Ostrożniej, wszędzie go rozrzucasz.
Ew.
Nie gniewaj się. Może też chcesz? Nie, dzięki.
Okay.
No to szybko podnoś swoją pokrywkę.
Okay.
Wow, co za pyszności! Spójrz, jaki ogromny jest ten tort. Jest większy niż ja i na pewno niesamowity w smaku. Skoro jest taki duży, no to może się ze mną podzielisz? Nie, sama go zjem. Tak? To sama się poczęstuję. Co ty robisz? To moje ciasto. Było twoje, a teraz jest moje. Nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Nieważne, że jem rękami, najważniejsze, że dobrze smakuje. O nie, nie pozwolę ci zjeść mojego tortu. Oddaj go. Nie dostaniesz, ja już go jem. Oddaj, jest mój. Skoro nie chcesz, to dostaniesz tortem w twarz. A masz. Tak? Nie daruję ci tego. No to wojna. A masz. Oddawaj. To moje ciasto. Trzymaj. Masz za swoje. Lepiej go zjedzmy. Jeszcze nie jest za późno. Jedz szybko. Tort jest całkiem smaczny. Wiem, nie musisz mi tego mówić.
Okay.
Jest naprawdę dobry. Mogę zacząć pierwsza? Jestem bardzo ciekawa, co mnie czeka. Dobra. Po co mi kaktus? Jest taki ostry. I na pewno niesmaczny. Auć! Jak mam go zjeść, skoro cały palec jest czerwony i spuchnięty od jednej igiełki? Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
P-U.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.
Okay.
A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Wow.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
No.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Zaczynaj, Emma. Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz. Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś.
Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje.
Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać, nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego! Który czekoladowy smakołyk najbardziej zapadł ci w pamięć? Napisz w komentarzach, a na pewno użyjemy go w naszych wideo. Na razie!